Drodzy bracia i siostry, złożyliśmy na ołtarzu dziękczynną ofiarę eucharystyczną, która uobecniła zbawcze wydarzenia męki, śmierci i zmartwychwstania. Teraz umocnieni przez wiarę pragniemy pożegnać naszego brata, księdza biskupa Jana Bernarda. Przez całe swoje ziemskie życie prowadził ludzi do Chrystusa i niegasnącej światłości. Teraz niech ta wielka światłość opromieni go swoim blaskiem, aby mógł dostąpić udziału w społeczności zbawionych. Umiłowani, z wiarą i nadzieją życia wiecznego polecajmy zatem zmarłego księdza biskupa Jana Bernarda miłosierdziu Bożemu. Prośmy Boga, aby ksiądz biskup Jan, który przez chrzest stał się przybranym dzieckiem Bożym i w ciągu życia karmił się ciałem Chrystusa, teraz został wezwany na ucztę dzieci Bożych w niebie i razem ze świętymi stał się dziedzicem obiecanej nagrody wiecznej. Wszechmogący Bóg odrodził Cię z wody i Ducha Świętego na życie wieczne. Niech zatem dopełni dzieła, które rozpoczął na chrzcie świętym. Twoje ciało było świątynią Ducha Świętego. Niech Bóg przyjmie Cię do swojej chwały. Boże, wysłuchaj miłosiernie nasze prośby i spraw, aby bramy raju otworzyły się przed Twoim sługą. Nam zaś, którzy pozostajemy na ziemi, daj moc, abyśmy się wzajemnie pocieszali słowami wiary, aż spotkamy się wszyscy w Chrystusie i na zawsze połączymy się z Tobą i z naszym bratem, biskupem Janem. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie.
Niech Bóg da Tobie pić ze źródła wody życia. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan Cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju. Złożymy ciało naszego brata biskupa Jana w grobie. Ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała na podobieństwo ciała uwielbionego, ufamy, że wskrzesi naszego brata biskupa Jana, gdy przyjdzie w chwale.